Hej, cześć, witajcie w kolejnym materiale na kanale Skoda Gadać, w którym przyrównam do siebie dwie jednostki występujące między innymi w Skodzie Fabii pierwszej generacji oraz w innych samochodach z grupy V A G. Standardowo przed rozpoczęciem zachęcam do pozostawienia subskrypcji, kliknąć dzwoneczek, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami, zostaw łapkę w górę i zaczynamy. Skoda Fabia pierwszej generacji to już kilkunastoletni model koncernu V A G, który mimo swojego wieku nadal chętnie jest kupowany przez Polaków ze względu na cenę, konserwatywny wygląd, całkiem niezłe walory użytkowe, patrząc, że auto znajduje się w segmencie B oraz rozsądne koszty eksploatacji. Ostatnio zostałem poproszony przez mojego widza, aby nagrać odcinek o jednostce jeden dwa H T P, a osobiście później stwierdziłem, że rozbuduję materiał o porównanie go z równie często wybieranym silnikiem jeden cztery M P I konstrukcji czeskiej i wagowskiej w różnych odmianach. Nie od dziś wiadomo, że Fabie najlepiej sprzedają się z małolitrażowymi benzyniakami, ale czy wiecie, czym jest jednostka jeden dwa R trzy? Hmm? A otóż zastąpiła ona czeską jednostkę jeden cztery M P I w latach dwa tysiące dwa do dwa tysiące trzy, wprowadzając do Fabii silnik trzycylindrowy, który z założenia miał być bezawaryjny i oszczędny. I w sumie rzeczywiście, gdy poruszamy się dość delikatnie, nie nadużywamy i nie wciskamy gazu do podłogi, to Skoda z silnikiem jeden dwa pali niedużo. Średnio wychodzi to około sześć i pół litra na sto kilometrów. Niestety, przy normalnej jeździe przestaje on być już taki oszczędny. Jednostka jeden dwa posiada dwie odmiany, pięćdziesięcioczterokonną sześć V i sześćdziesięcioczterokonną dwanaście V, z czego pierwsza osiąga setkę w osiemnaście przecinek cztery sekundy, a mocniejsza w szesnaście sekund. Demonem prędkości nie były, nie są i nie będą, ale również w przypadku trwałości nie mogę powiedzieć za dużo pozytywów. Silniki z początku produkcji borykają się z awarią cewek, łańcucha rozrządu i wypalonych gniazd zaworowych. Jednostki po modernizacjach mają niektóre te problemy wyeliminowane. Niestety wciąż nie jest to jednostka, którą z czystym sercem mógłbym określić jako solidną i bezawaryjną. Co zatem przemawia, by kupić Fabię z tym silnikiem? No właśnie sam nie wiem. Co więcej, to w razie problemów z układem korbowo-tłokowym producent nie przewidział naprawy głównej silnika. No tak trochę szkoda gadać, prawda? Wydaje się zatem, że rozsądniejszym wyborem jest jednostka z grupy V A G, silniki jeden cztery, i podzielmy je na ten czeski i wagowski, gdyż różnią się one między innymi mocą i konstrukcją. Zacznijmy od czeskiego, czyli tego, który zastąpił właśnie wyżej opisany jeden dwa H T P w dwa tysiące drugim roku. Czeskie jeden cztery występuje w odmianie sześćdziesięciokonnej i sześćdziesięcioośmiokonnej i w przeciwieństwie do swojego pierwowzoru, czyli jednostki jeden trzy M P I znanej między innymi z Felicii, posiada już hydrauliczne popychacze zaworów. Natomiast wciąż jest to ośmiozaworowa głowica z jednym wałkiem rozrządu umieszczonym w kadłubie, czyli znane przez nas i lubiane O H V.
sześćdziesięciokonna jednostka rozpędza Fabię do setki w blisko siedemnaście sekund, a mocniejsza wersja w około piętnaście i pół sekundy. Osiągi są mizerne, ale czego się spodziewać? Fabia z tymi jednostkami to typowy dziadkowóz lub grzybowóz. Sami sobie wybierzcie. Jak dla mnie obie nazwy są trafne. Jednostki te oczywiście do ideałów nie należą, bo są podatne na wycieki, przepalanie się uszczelki pod głowicą, niską trwałość łańcucha rozrządu oraz wcześniej wspomnianej hydrauliki zaworów. Brzmi to trochę tak, jak ratowanie trupa jeden trzy O H V i chęć dania mu nowego życia. Niestety, jak w przypadku osiągów, skutki są mizerne. Na ratunek biegną niemieckie jednostki o mocy siedemdziesięciu pięciu i stu jeden koni. Nie trzeba być Einsteinem, żeby wprost powiedzieć, że silniki Volkswagena w tym przypadku są lepsze i możemy je wyżej ocenić, co nie zmienia faktu, że nie są bez wad. Jednostka Volkswagena jest nowocześniejsza, szesnaście V D O H C, żwawsza i co by nie mówić, nieco oszczędniejsza. Średnie spalanie wersji z siedemdziesięciopięciokonnym silnikiem to siedem i pół litra na sto kilometrów. Podobnie jest w przypadku mocniejszej odmiany. Przyspieszenie? Proszę bardzo, trzynaście przecinek osiem sekundy do setki. Ale żeby nie być zbyt kolorowym, to wadą jednostek VAGa są zamarzające odmy, częste awarie kasatorów luzu zaworowego, no i jak to VAG, lubią brać olej, niczym moje jeden sześć M P I w Sportline. Zatem co wybrać? To proste, wybór należy do Ciebie, ale wybierz dobrze i zanim kupisz jeden dwa H T P, to sprawdź go porządnie. Bardziej pochyliłbym się nad jeden cztery szesnaście V od Volkswagena, bo wypada korzystniej na tle jeden dwa i czeskiego jeden cztery, mimo że też nie jest idealny. Pamiętajcie jednak, że te samochody mają już kilkanaście lat, usterki będą się zdarzać w każdej jednostce, na szczęście wiele z nich można usunąć tanim kosztem. No i to byłoby na tyle w tym materiale. Na koniec zaproszę Was jeszcze raz do subskrypcji kanału i do napisania komentarza odnośnie obejrzanego filmu. Mamy wśród widzów użytkowników Fabii jeden dwa trzy jeden cztery? Jeżeli tak, to wypowiedzcie się jako właściciele obu jednostek. Pozdrawiam Was wszystkich i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!
Nie wyłączaj jeszcze tego filmu, bo mam dla Ciebie informację, a raczej taki bardziej komunikat. Jeżeli chciałbyś wspomóc projekt, który aktualnie realizuję, jeden z moich dwóch projektów, a jest to Skoda Felicia w wersji Sportline z silnikiem jeden sześć M P I, do którego będzie niedługo montowana skrzynia biegów automatyczna, czyli coś, co nie występowało w, w Skodzie Felicii fabrycznie i z tego co wiem, na świecie nie istnieje taka e, wersja. Nikt tego jeszcze nie zrobił, więc będę jako pierwszy. E, I dodatkowo jeszcze ostatnio pojawiła się wizja włożenia turbo do tego silnika, także coś ciekawego w końcu. Więc jeżeli chcesz wspomóc, to zapraszam Cię do, na mojego Patronite'a. E, możesz tam mnie wspomóc kwotą pięć złotych, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, sto, ile chcesz. Tak naprawdę każda tutaj wpłata będzie e, naprawdę dla mnie mega, mega, mega e, pomocna e, i przyspieszy po prostu rozwój tego projektu i co za tym idzie filmy. Także link w opisie, jeżeli chcesz, to zapraszam. Mam nadzieję, że się film podobał. Teraz już się naprawdę żegnam i cześć.